Zabiegi medycyny estetycznej nie tylko dla kobiet. Jakim zabiegom najczęściej poddają się mężczyźni? Jakie korzyści daje preparat doktor Cyj dla naszych włosów? Na czym polega przeszczep włosów metodą F U E? W kolejnym odcinku Lekarz radzi skupimy się na skórze głowy i przeszczepie włosów.
Medycyna estetyczna nie jest zarezerwowana wyłącznie dla kobiet. Coraz więcej mężczyzn jest zainteresowanych różnymi rodzajami zabiegów z zakresu medycyny estetycznej. Powodzeniem cieszy się botoks, mezoterapia twarzy, jak i owłosionej skóry głowy, osocze, fibryna. Specjalnym preparatem do pielęgnacji skóry owłosionej włosy jest doktor Cyj. Jest to terapia polipeptydowa na owłosioną skórę głowy. Preparat ma na celu poprawić krążenie krwi, dzięki któremu cebulka włosa jest lepiej odżywiona. Im lepiej jest cebulka włosa odżywiona, tym włos jest grubszy, lepiej rośnie i nie wypada. Zabieg doktorem Cyjem należy wykonać czterokrotnie w dwutygodniowych odstępach. Zabieg można wykonywać cały rok. Przeszczep włosów metodą F U E polega na pobieraniu pojedynczych cebulek włosa z tyłu i z boków głowy, a następnie implantowanie ich w miejsca, gdzie tych włosów nie ma. Zabieg jest bardzo bezpieczny i wykonywany jest w znieczuleniu miejscowym. Oznacza to, że pacjent nie wymaga żadnej hospitalizacji, czyli od razu po zabiegu może wrócić do domu. Przed zabiegiem konieczne jest wykonanie badań laboratoryjnych, takich jak morfologia i czas krzepnięcia. Zabieg trwa około ośmiu do dziesięciu godzin.
Przeszczep włosów generalnie wykonujemy raz w życiu. Jednakże łysiejemy do czterdziestego piątego roku życia i czasami istnieje potrzeba dodatkowego przeszczepu. Przeszczep włosów metodą F U E jest bardzo skuteczny, gdyż około dziewięćdziesiąt procent przeszczepionych włosów przyjmuje się.